Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Szybko włączyłem nagrywanie, bo zaraz się runda zacznie. Ten odcinek będzie trwał z 10 minut, 15 gdzieś tak. Także lecimy sobie, w sensie nie wiem, na pewno jedną rundę, czyli tą, do końca tej. I już na pierwszy rzut oka widzimy, że jesteśmy z jakimś prosem. A może nie prosem, ale z gościem, który naprawdę dużo gra. Patrzcie, który on ma level. W lewym górnym rogu widać. On ma 333 level, gdy ja przy nim mam tylko 127. O, yo! O! Nie! O kurde. Nie! I co, skąd oni we mnie strzelają? No nie! Jajo. Wpadajcie w ogóle na poprzedni odcinek Minecrafta i na jeszcze poprzedni, gdzie sobie omawialiśmy cały update. Dobra, łatwo. Nie wiedziałem, że to się uda. Myślałem, że padnę, szczerze mówiąc. No nie no, snajperkę mi zabrał. Dobra, mamy takie coś. Także pijemy sobie. Teraz mi to rzucasz, jak ja to piję? Chodź. Nie wiem, tutaj sobie to rzucę. Nie, no jeszcze nie przeszłem. I teraz pewnie się widzowie zapytacie, dlaczego ten odcinek będzie tak trwał, dlaczego ty tak Koperek będzie. Boże, ja tak powiedziałem dlatego, że zaraz będę grać z kolegą, a kolega nie jest jeszcze gotowy na to, żeby nagrywać. Po prostu tam mówił, że na razie nie chce, ale mogę wam tyle zdradzić, niedługo wystąpi. Niedługo wystąpi. Także my to sobie pijemy. Gdzie ty żeś chłopie polazł?
Nie idę po niego. Dobra. Także lecimy sobie. Wiecie, co jest mega fajne w tej wersji? W reaktywacji? W dawnym Fortnite, że nie było aut tych ulepszaczy. Przecież to tak denerwuje. Jeśli was to denerwuje, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczka. Pod tym filmem zobaczymy, ile nas jest. O! Także nie. Aha, on sobie po prostu wyszedł. Najzwyczajniej w świecie. Bo nie poszłem go odrodzić. Fajnie. Fajnie, naprawdę. Dobra. To skoczę tam chyba. O! Tutaj. Czekaj, bo ja tu gdzieś skrzynkę widziałem. Jej, taki ja pijany jestem. Aha, czemu ja gram w trybie bez budowania? Nie wiem sam, co zrobić mam. Czy otwieramy sobie skrzynkę opening banana. Dobra. Gdzie są jacyś ludzie? Ja to, widzowie, robię serio na poczekaniu. O. Nie no, ja mam takiego aima. Oj. Dobra. No nie, no, co? Co? Jak on mnie ze strzelby na hita wziął? Ile odcinek już trwa? O 5 minut, no to jeszcze jedna runda. Niech będzie szybko ta runda. Widzowie, mam taką prośbę, bo robię challenge, żeby do końca wakacji wbić 10 subskrypcji. Tak byście mogli, to walnijcie w suba. Dla zasięgu kanału. I dla kontentu. Tak, content też jest ważny. W ogóle ja już, widzowie, z tym wideo, co teraz oglądacie, mam 20 takich nagranych wideo, które już wrzuciłem na YouTube'a. I mam 8 subskrypcji, a kanał mam od Półtora tygodnia chyba. No tam lekko ponad tydzień. Bardzo serdecznie wam dziękuję za to, że już mam 8 subskrypcji. Pamiętajcie, na 100 subskrypcji tworzę własny serwer w Minecraft. A naprawdę to nie jest takie łatwe, żeby taki serwer zrobić. Bo ja nie chcę takiego na odwal się, że tylko spawna zrobię, dam jakieś shopkeepersy, oferty z bedrockiem z jednego dirta i wiecie, ja chcę stworzyć, jak już, to survival bez działek. To będzie taka anarchia, tylko że bez systemu zabierania serc. Bo postaram się zrobić jakiś specjal na 10 subskrypcji. Jakiegoś coś w stylu 5-godzinnego live'a albo no coś w tym stylu. Dobra, widzę, że tutaj mamy jakiegoś chłopa, co za dużo nie grał. Także zakładam, że szybko zginiemy. Jak ja nas nie wykieruję. A nas nie wykieruje, bo nie mam. Dobra, opening. No okej, może być. Pistolet sobie weźmiemy, to się przyda. W ogóle wziąłem zły ten. Co? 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 Jak? Legendarka. Dobra, no to tak zamieniamy. To teraz trzeba iść poszukiwać tego. A które naboje do tego są? Czekajcie. A te. Te są naboje, więc szybko tutaj. Łatwo, łatwo. W ogóle na poprzednim odcinku graliśmy z Wojtką Gola, więc podajcie. Z Wojtką Gola w Minecrafta. Dobra, dawać mi tu jakiś człowieku. Ludzi. Serio? Nikogo nie ma? Coś. Oj. Gdzie? Kurczę. Dobra, uciekam. Ja stąd uciekam.
Dobra. Wiadomo, apteczka. Znowu on ginie. Widać po tym levelu, że chłop nie ogarł. Big Pota. Idziemy. I to sobie weźmiemy. Dobra, idziemy się bić. Odcinek już trwa. O kurde, wola Boga. Za chwilę będzie 10 sekund, znaczy minut. A co tam się będę bawić z bieganiem, skoro mogę latać? Ui! Tam był ktoś, widziałem. No. No halo! Widziałem przecież. Był ktoś. Dobra, to widzowie, będzie ostatnia runda. Bo mówiłem wam dlaczego. Znaczy, a tak dostanę? Dostanę. Ten klif jest fajny, ale no będzie... On mi się bardzo podoba, ale wolę ten od Mindy. To ostatnio był w sklepie, ale już go nie ma. On chyba od Fasło. On się jakoś tak nazywał, nie? Nie, za legendarkę to nie. Dobra, to mam plan. To tutaj. To też się chyba podłoga rozwali. Albo nie? Dobra, nie rozwaliło się. Dobra. Aha. Nie da się wejść. No to fajnie. No, gdzie ktoś jest? Mi się tu tak nudzi, jak nikogo nie ma. O kurde. Dobra, wiecie co? Ja bym tak zrobił. Cyk. Cyk, dobra, załatwiony. Leży. Dobra. Od razu lecimy na inny. Uhuhu.
Tu zamiast pistoletu mojeju, co we mnie? O, ej! Przesadziliście. No, skąd we mnie? No skąd? Aha, stamtąd. Dobra, nie, ja nie mogę, no i teraz mi tak pizza. Jaki ja miałem dobry ekwipunek. To był taki dobry ekwipunek. No nic, trzeba grać dalej. Tamten dla widzę musi być. Cyk, cyk, cyk. Od razu bitwota, żeby nam nie zajmował miejsca. Dobra, teraz zrzut tam jest, zrzut tam jest. I co to jest za broń? O, ho, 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 ho. Dobra, to jest fajne, to jest fajne, to jest fajne. To jest fajne. Ktoś to stracił, to musiał być mega zły, bo to jest takie fajne. Zaraz wam widzowie pokażę, co to robi. No w sumie to stawia taki krzak. Czekajcie. O! Zobaczcie, patrzcie teraz. Teraz tak można sobie, ale dobra, my się tu nie cyckamy. Nie, nie mam ammo, nie mam ammo, nie mam ammo. Dobra. Leży. Jakim cudem ja mam tylko 2 kile? 3. No i teraz trzeba zobaczyć skąd. Dobra. Nikogo nie widzę, to także kropkę sobie weźmiemy. I ogólnie ten krzak nigdy nie znika, on będzie tak stał do końca gierki. Albo dopóki ktoś go nie zniszczy. Dobra, apteczka, apteczka, apteczka. Apteczkę mamy, to wygrywamy. Ale dobra. Dobra, dawajcie to szybciej. I co tu będzie? Dobra. To, dobra. Apteczkę chciałem i to, ale dobra. To jak? Aha, ej. Całkiem fajne. Dobra.
No czy ktoś tu może przyjść? No, patrzcie, ja się nie będę ruszał. Albo nie, bo ktoś jest. Chciałem powiedzieć, dopóki ktoś tu nie przyjdzie, ale jednak ktoś przyszedł. Dobra, trudno. Co? Ej, dobra, dobra. Nie, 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 nie. Chłopie ma dosłownie 1 HP. A chłop mi apteczkę zabrał, a miał pełne. No chodź tu do mnie. Dobra. Widzę, że nie ma co się zdać na tego bambika. Powiem wam, że mam teraz lód nie najgorszy, tylko potrzebuję się uleczyć. Tam. Nie. Aj, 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 aj. Uuu. Co on robi? Co on robi? Z kim ja gram? Kogo mi dobrało? Dobra, tutaj jest jakiś lód. Dobra, nie widzę żadnej legendarki. Myślałem, że już zginął. Cyk. Tutaj wyczerpię ammo. Proszę. Tutaj cyk, splesze. Obowiązkowo wlatują to i tam tego nie bierzemy. Dobra, jak... Czemu to się rusza? Jak mi wyleci legendarna broń, to robię jakiś specjal... Jakiegoś mega długiego live'a na 10 subów. Nie zrobię mega długiego, ale zrobię tak. A zobaczycie sami zresztą. Dobra, muszę się skupić, więc przez chwilę nie będę do was gadał. I już mogę do was gadać. O, ej, dobra, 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 ja... Dobra, dobra, dobra. Mamy chwileczkę, oby nikt tu nie przyszedł. Znaczy przyszedł za 10 sekund może, bo wtedy się uleczę. Dobra. Cyk. Apteczka musi być obowiązkowo, bratku.
Tutaj. Ale ej, jak macie super bohaterkę i dacie na szaro, to możecie tu się tak skampić. Jak gracie z kimś chowanego. Wiecie, dlaczego on tak rzadko ginie? Dobra, on tam jest, on tam jest, on tam jest. Nie ucieknij, nie ucieknij. Dobra, zadałem mu, zadałem mu. No. Dobra, pójdę go od drugiej strony górą. No nie, no nie, no ja nie mogę, no. Ej, co? Dobra, zanim się zrobi. Dobra, zrzut jest to. A, walić tę górę. Zrzut jest. Jak ja wygram z tym typem, to jestem siódmym niebie. Snajperka, snajperka, snajperka. Chcieliś mi zabrać, chcieliś mi zabrać. Chcieliś mi zabrać. I tak jest zaraz koniec rundy, więc... Nawet no... Ja nie mogę. Dobra. Wiecie co? Spróbuję to jakoś wygrać. No nie! Dobra, teraz to już widzowie, jak w każdej chwili teraz się może zakończyć odcinek. Dosłownie. Teraz w każdej chwili... Ju! Czemu to? Nie. Nie, błagam cię, błagam cię. Stachu. No ja nie mogę, Stachu. No. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Trzymajcie się. A, zapomniałem wyrzucić od was, znaczy poprosić o subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczka. Także trzymajcie się, zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę, dzwoneczka. Trzymajcie się i do następnego.